Hej, cześć, siemano, z tej strony l3ikmer, witajcie w kolejnym odcinku z G T A trzy. Już prawie się wywróciłem na bok. Um, nie będę zaczynał oczywiście e, przy samym domku, bo to nie ma sensu. Ale jakoś tam w trasie, żeby było bliżej do misji.
You ever been down south?
Sprawdźmy. To tak fajnie wygląda. No ale dobra. Jedziemy questy. Znaczy questy, Boże. Wożąc pannę Misty.
On a combo. What am I gonna do? Wait. Hey, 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 I gotta talk to you. All right, Mick, I'll talk to you later.
Okej. Dzień dobry.
How you doing, kid? The Don's son, Joey Leone. He wants some action from his regular girl, Misty. Go pick her up at Hepburn Heights, but watch yourself. That's Diablo turf. Then run her over to his garage and threaten and make it quick. Joey ain't the kind you keep waiting. Remember, this is your foot in the door. So keep your eyes on the road and off Misty.
Dobrze. Droga, nie cycki. Droga, nie cycki. Będę pamiętać. Gdzie jest Misty? A, to tutaj. A pamiętać coś jeszcze. Okej, tu musimy zatrąbić. Dzień dobry. Och, ta prędkość. Nie mów, że wsiądzie z tyłu.
You're working regular for Luigi now, huh? It's about time you got a driver we can trust.
Okej, pojedziemy z Misty do Joey'a. Joey'a. Do Jerzego. <laughs> Gdzieś tam do warsztatu, tak? To stwierdzam. Nie stwierdzam, wolę nie stwierdzać. A chyba wiem gdzie. Nie, to nie tam. Okej. Moje przypuszczenia. A, to tam jedziemy. To coś mi świta w głowie. No ale dobra. Jesteśmy. Autopainting. U Joey'a. O, te fajne samochody wyglądające jak B M W. I, i coś jeszcze. Muszę zmienić skina.
Joey!
<laughs> Zawsze zapomnę.
Am I gonna get to play with you again, again?
A może chcecie, żeby został ten z wąsami, co?
I'll be with you in a minute, Sparkplug.
Hey, I'm Joey. Luigi said you were reliable, so come back later. There might be some work for you. All right?
Dzięki. I co, to było na tyle. Tysiąc w łapę i jedziemy do, do Luigiego. A tam na razie u niego wolę robić zadania. Czemu? Nie wiem. Wolę jakoś tak na początku skupić się na jednej osobie. A co? Mogę, tak? Trochę nasz wóz policyjny oberwał, ale to nie problem dorwać następny. Ach, jaki piękny wjazd, prawie idealny. Okej. Dzień dobry, ja po zadanie. Alfons. Okej.
Some Diablo scumbag has been pimping his scuzzy bitches in my backyard. Go and take care of things for me. If you need a piece, go around back of Ammu-Nation opposite the subway.
Okej, to dostaniemy swój pierwszy pistolet do rączki. Yeah. O, te samochody też są fajne. No ale nic, najpierw po broń. Czyli tu w prawo i cały czas prosto. Au. Aha, no tak, właśnie, nie macie radia, bo ja mam wóz policyjny. No nic. Idziemy po broń.
Luigi said you'd need a piece. Go round the back of the shop. I left you a nine in the yard.
Jak to brak towaru? Ja chcę... Mam strzelbę tylko. Aha, na tyły. Tyły. Wiemy, co to są tyły. Yeah. Mamy pistolet. To dobrze. Wziąłbym już sobie ten samochód, ale zaraz mnie napadną.
You
Ja cię kręcę. Prawym przyciskiem myszki jest hamulec. Kto wtedy na takich klawiszach grał? Stój.
You feel like chilling?
Kmiocie. Uhu! Bum! Misja zaliczona. Ej, panie policjant, pan mnie zostaw. Dawać gwiazdkę! Pager! Okej, możemy pistolety już kupować. A, na razie podziękuję. Na razie nam nie jest potrzebne. Flashback. Yeah. I jedziemy Bobcatem.
Okej. Luigi to znowu ja. Co znowu się stało? Ach, cóż to był za bal.
A policeman's ball is being held at the old school hall near the Callahan Bridge, and they'll be looking for some old school action.
Ha, Most Callahan, wiedziałem. Coś mi się kojarzyło.
Now, I got girls all over town walking the street. Get 'em to the ball. They'll make a bundle. Get as many of them as you can before the cops drink away their green.
Okej, znowu dziewczynki. Wszędzie, ale to wszędzie cyce. <laughs> Jak nic. Wszędzie są cycki. Już chyba wiecie, skąd nazwa odcinka. Wszędzie cycki. Siadaj. Muszę wziąć jakiś wóz, który ma więcej miejsc siedzących. Na przykład nawet takiego vana. Szybciej nam zejdzie. Ale się drewnianie tutaj jeździ. Ale to były te czasy. Tutaj, jak się pierwszy raz grało, to się tutaj czuło jak, wiecie, no nie wiem gdzie. Okej, jedno mamy zaliczone. Czy jakiś radiowóz mamy tutaj? Ha! Ja to mam farta, zawsze radiowóz otwarty. Wybaczcie, że nie będzie muzyki, bo trzeba to jakoś załatwić. Okej, tu mamy jedną. Gdzieś, a nie tu. Wybaczcie. Siadaj. Zawracamy. To jest coś, nie? Radio, znaczy radiowóz. Policja! To nie radiowóz, policja rozwozi dziwki. To jest już dziwne. Okej, tu gdzieś nie przejedziemy. To dajemy w prawo. Ile w ogóle... Czy mamy wszystkie dziewczyny zawieźć? Nie pamiętam. Siema, wsiadaj. Jeszcze mamy jedno miejsce siedzące. Czy tu jest mapa? Przepraszam bardzo. Nie ma mapy. Tu nie ma mapy? Musi być. No dobra. Ogarnę to poza odcinkiem. Czy ta kamera musi się przestawiać? Wsiadaj, ostatnie miejsce wolne. Chyba że do bagażnika którąś zabierzemy.
I prosto do mostu Callahan. Czyli dobrze pamiętałem. Chociaż coś. Sorry. Ten tryn. Mnie tu nie było. Hopsa. Wysiadać, dziewczyny. Um, jeszcze. Nic się nie stało. Żyję. A może i nie. To był wypadek. To nie była moja wina. Ja tu nic nie zrobiłem. A musimy przejechać tędy. Hopsa. I tu zabrać jedną koleżankę. Zostały nam trzy do zabrania dziewczyny. Powinniśmy dać radę. Mamy dwie minuty. Ile mieliśmy? Pięć? Chyba pięć. Ta ostatnia będzie ekskluzywna. O, bo dobra. Nie, <laughs> wolę. Będzie V I P-em. O, tak powiem. Czemu V I P-em? E, przyje... A jeszcze dwie? No to wsteczny. Dobra, włączymy syrenę, żeby nie było tak cicho, bo jak ja tylko jeżdżę, to... No, dziewczyny, przepuśćcie mnie, policja jedzie. Jeszcze dwie dziewczyny. Nie ma problemu, zaraz się tym zajmę. Oczywiście, musiałeś stanąć, nie? Policja jechała, nie słyszałeś? Kartony się respią. Okej. Z drogi kapcie. Za wolno jeździcie. Okej. Tędy. Tu do końca. Uwaga! Uh! Jakie wiksy! Dobra, żyję. Żyję. Lol, czterdzieści sekund. Nie przejdę. Lol. Tego bym się nie spodziewał. Wsiadaj. Jakie wiksy. Ale te samochody jeżdżą jak z kartonu, no to... <laughs> Zobaczcie, jak rzuca. A może nam zaliczy? Nie zaliczy. Na bank. Zaliczona! Eee, to luz. Ja tu się tak starałem. Dobra, będziemy mieli radio. Wysiadka, mój wóz. Dobra, tak więc Game F M. O, jakieś radio dla nas. A jak widzicie, nie mamy już questów u Luigiego, zadań. Co ja z tymi questami tak?
Ciekawe, co te F P S-y chcą ode mnie. Wracać do trzydziestu. Ale już. Nie wiem, o co chodzi. Było małe cięcie. Pewnie zauważyliście. Um, to jedziemy wtedy do Joeya. Po zadanko jakieś. I to chyba będzie ostatnie zadanie dzisiaj. Kurczę, muszę sobie jakiś zegarek załatwić. Bo telefonem mierzenie czasu mi nie wychodzi. Coś. No ale dobra. Joey. Jest dwunasta pięćdziesiąt. Masz zadanie jakieś dla mnie? Ostatni obiad Majka Buźki.
I'm bored. When you gonna drill me?
In a moment, sweetheart. I got a little business to take care of. I got a little job for you, pal. The Forelli brothers have owed me money for too long, and they need to be taught some respect. Lips Forelli is stuffing his fat face in the Saint Mark's Bistro, so steal his car, take it to eight Ball's bomb shop up in Harwood. You know eight Ball, right? Once he's fitted it with a bomb, go park the car where you found it. Then sit back and watch the whole show. But hurry up, he won't be eating forever.
Okej, tak więc wybuchowo zakończymy odcinek. Tylko musimy zdążyć na czas. Get the fuck out. Ja tu jadę. O, oni muszą się tak wcinać? Robi się mgła. Ciekawe, czy to lepiej, czy to gorzej dla mojego pecetka. Dobra, mamy powiedzmy pięć minut, tak? Z zapasem. Czy nam się uda? Czy zdążymy? Pewnie mamy nie uszkodzić wozu.
Oh, Mark was great.
Idaho. Cóż, nazwa jak nazwa, no. Ja jej nie wymyślałem. Okej, eight Balla mamy blisko. Ale trzeba jeszcze tam dojechać. Jak jeździsz, kaleko ty? Okej, okay, jest i eight ball.
Jedziemy chyba tyłem, co? Będzie bezpieczniej przy wyjeździe. Że tu kamery nie można obrócić. Czekajcie. O. Trzeba posiłkować się strzałkami, jeśli chce się tak pojechać. No nic. Jestem. Montuj ładunek. Okej. Szkoda, że gra nam nie daje do dyspozycji na przykład, a, że postawimy samochód w innym miejscu. Ciekawe, co by się wtedy stało. Dobra, pojedziemy tędy. Będzie prościej. Samochód stał przodem czy tyłem? Tyłem, okej, dobra. Bo ja wycofywałem. Ale to akurat nie ma znaczenia, bo nawet możemy zaparkować w poprzek, byle stał w tym samym miejscu. A jak się uaktywnia? No nic. Ulatniam się. Jak się bombę uaktywnia? Ale jak? <laughs> Którym przyciskiem? Czekajcie. Cele. Aha, okej. Op- opcje. Sterowanie. Gdzie to jest? St- klawiszy sterujących. Klakson nie. Podmisja. Przepraszam bardzo, ale nie wiem. Wsiadaj do samochodu. Okej, dobra. Kontrolem. Lewym kontrolem.
We're going to Aruba. His mother told me she hates me.
Tyn, tyn, tyn. Idziemy sobie powoli. O, <laughs> kolega nie zauważył, że samochód jest wgnieciony. Nie, nie, nie. Nic z tych rzeczy. dziesięć tysiaczów. Wow. Tu to się zarabiało fortunę. Patrzcie, aż go odrzuciło. Ale jeśli jest otwarte, weźmiemy ten samochód do złudzenia przypominający B M W. Ale ma dzisiaj farta. Wszystkie samochody pootwierane. Wziąłbym inny, ale niech będzie. Jedziemy zapisać grę.
Okej, alarm się wyłączył, jesteśmy bezpieczni. A żadna policja nas nie zaczepi. Tak więc ja już w tym momencie mogę się z wami powolutku żegnać. W tym odcinku to było na tyle. Ten odcinek zdecydowanie jest o cyckach i wybuchach. Posiłkujemy się strzałeczkami i jakoś wjeżdżamy bez problemu. Okej. Dobra. Tak więc zapisujemy grę, a w tym odcinku dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym materiale. Zapisujemy gry. E, Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych materiałach. A tymczasem to było na tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Pa, pa.